Witam Was w drugim odcinku na kanale o tematyce motocyklowej i zapraszam do oglądania. W S K, czyli wiejski sprzęt kaskaderski, albo jak kto woli, wygoda, szybkość, komfort. To sprzęt często widziany na polskich wsiach oraz miastach. Był to jeden z najbardziej popularnych modeli motocykli produkowanych w Polsce, dlatego że wyprodukowano ich ponad dwa miliony. Jego produkcja ruszyła w roku siedemdziesiątym pierwszym. W latach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego wyprodukowano modele z rodziny ptaków, ale to już temat na inny odcinek. Wróćmy do naszej B trójki zwanej trójką od liczby biegów. Ostatni egzemplarz W S K zjechał z taśmy trzydziestego pierwszego października osiemdziesiątego piątego roku i był to ostatni motocykl wyprodukowany w Polsce. Obecnie stoi w fabryce w Świdniku, bo tam jest y, muzeum. Zamierzenia konstruktorów były proste. Tani motocykl dla ludu, który ma być dostępny dla każdego. Prosty silnik S zero jeden zapewniający siedem i pół konia i prędkość maksymalną osiemdziesiąt kilometrów na godzinie, na godzinę przy masie motocykla na sucho dziewięćdziesiąt osiem kilogramów i przy-, przygotowanego do jazdy sto czternaście kilogramów zapewniał niezłe osiągi. Silnik zapożyczony od naszych sąsiadów, skonstruowany przez inżyniera Fryderyka Bluemkego jako kopia motocykla D K W R T sto dwadzieścia pięć. Prosta rama i tanie materiały sprawdziły, sprawiły, że cena wówczas wynosiła dziewięć i pół tysiąca złotych. W ówczesnej walucie dla porównania M Z T S dwieście pięćdziesiąt kosztowała aż dwadzieścia cztery tysiące złotych. W czasach, gdy średnia wypłata przeciętnego Polaka wynosiła około siedem tysięcy złotych, w-, y, od d-, dwie do trzy wypłaty Polak był zdolny do zakupu swojego własnego motocykla. Chętnych nie brakowało i wreszcie prawie każda wieś była wła-, zaopatrzona właśnie w ten motocykl. Mówi się, że właśnie W S K i Maluch zmotoryzowali ówczesną Polskę. Było coś z historii kraju, a teraz historia moto-, mojego motocykla. Nabyłem go w wieku trzynastu lat w wersji IKEA, czyli w pudełkach. Rama i zbiornik były pomalowane wcześniej, zam-, natomiast błotniki malowałem razem z tatą. Wtedy oczywiście byłem laikiem i wiedziałem tylko parę rzeczy z Wiki-, z Wikipedii. Silnik też nie był za ciekawy i po rozebraniu okazało się, że trzeba nieco nagłówkować, więc gdy rozebraliśmy go do ostatniej śrubki, zacząłem czyszczenie w benzynie. Przy oględzinach części mechanicznych okazało się, że łożyska są do wymiany, więc moja W S K dostała nos-, nowiutkie S K F-y. I zaczęło się wielkie składanie. Przy próbach odpalenia maszyny w garażu W S K odjeżdżała na stopkach do tyłu przy dodaniu gazu. Satysfakcja i frajda z jazdy to było coś nie do opisania.
Zakryj się. O.